Chwała Panu Bogu. Pragnę znów dzielić się Bożym Słowem, które jest takie wspaniałe. I tak jak ostatnio zacząłem kontynuować temat uwielbiania związanego z przybytkiem, który Bóg zlecił pobudować synom izraelskim. Dzisiaj będę dalej kontynuował ten temat i na ostatni, ostatnim razem, jak żeśmy omawiali miejsce święte, to można było zobaczyć elementy, które stały w tym miejscu. Był tam stół z chlebami pokładnymi, który wskazywał na Jezusa Chrystusa. Jezus mówi, że jest Jezus chlebem żywym. I nasza odpowiedzialność, jako uwielbiając Boga, oddając Mu cześć, szacunek, to doceniać to Boże Słowo. To Boże Słowo, aby mieszkało w naszym sercu, abyśmy je szanowali. Jezus jest Bożym Słowem. To Boże Słowo pragnie mieszkać w nas obficie, tak jak osoba, mieszkać w nas obficie. Następny element, który tam był, był świecznik, który tak samo wskazywał na Jezusa Chrystusa. Co Jezus mówił o siebie w Ewangelii? Ja jestem prawdziwym światłem życia. I my, jako dzieci Boże, jesteśmy tak samo dziećmi światłości w zjednoczeniu z Jezusem Chrystusem. I powinniśmy świecić. Naszą odpowiedzialnością jest, uwielbiając naszego Boga, tego, kogo wierzymy, świecić na tym świecie, który jest w ciemności, jako te światła, jako te miasta, które są położone na górze. A świecić możemy poprzez nasze święte życie, poprzez życie, które jest poparte dobrymi uczynkami, opartymi właśnie na Bożym Słowie, na sprawiedliwości. Gdy grzeszymy, wtedy nie świecimy. Jezus Chrystus jest także wstawiennikiem. Ołtarz kadzidlany wskazywał na Jezusa Chrystusa jako wstawiennika. On wstawia się za nami teraz bezustannie. On modli się za nami. Gdy mamy jakieś trudności, różne chwile, problemy, możemy śmiało przyjść do naszego Pana Jezusa Chrystusa, a On nas wysłucha, On nam pomoże. <clears throat> Taki jest nasz Pan. Nasze modlitwy powinny płonąć nieustannie i wznosić się tam przed oblicze Boże, jak te wonno kadzidło na ołtarzu kadzidlanym. Dzisiaj pragnę przejść dalej do tego miejsca, które było w przybytku, a jest to miejsce najświętsze. I przeczytamy parę miejsc, zobaczymy, co tam się znajdowało w tym miejscu najświętszym. Właśnie w tym miejscu najświętszym, jak już żeśmy tak pobieżnie omawiali, tam przebywała Boża obecność w postaci tego obłoku. Tam właśnie Bóg spotykał się z człowiekiem, miał z nim społeczność. Bóg z nieba zniżał się do człowieka i właśnie w tamtym miejscu miał społeczność z człowiekiem. Przejdę do tego miejsca, które było Oddzielało miejsce najświętsze od świętego, co było? Zasłona. I dlatego przeczytamy z drugiej Mojżeszowej dwudziestego szóstego rozdziału, druga, od wiersza trzydziestego pierwszego do trzydziestego trzeciego przeczytam parę fragmentów i zobaczymy na to miejsce i zobaczmy, z czego dowiadujemy się o tej zasłonie, jak była wykonana. Zobaczmy. Zasłona właśnie oddzielała to miejsce najświętsze. Zrobisz też zasłonę z fioletowej i czerwonej purpury i z karmazynu i ze skręconego bisioru. Zrobisz ją zahaftowanej na niej artystycznie cherubami. I zawiesisz ją na czterech słupach drzewa akacjowego, pokrytych złotem ze złoczy-, złotymi hakami, stojących na czterech srebrnych podstawach. Zasłonę zawiesisz na hakach i wniesiesz za zasłonem skrzynię świadectwa. A ta zasłona będzie wam oddzielać miejsce święte od najświętszego. I widzimy tutaj, pierwsze wiersze mówią, w jaki sposób była wykonana zasłona. Była ona artystycznie zrobiona, dobrze wyhaftowana. Na niej były cheruby wyhaftowane. Było to, można powiedzieć, wielkie rękodzieło. Było zawieszona na akacjowych słupach, które wszystko było pokryte złotem, zawieszona na hacz-, haczykach. I po co ona była? O jej zadaniem było oddzielać jedno miejsce od drugiego, święte miejsce od najświętszego. Teraz chciałbym, żebyśmy jeszcze zobaczyli, co się znajdowało w tamtym miejscu. I jak wcześniej czytałem, to znajdowała się skrzynia przymierza i pragnę przeczytać jeszcze z Hebrajczyków dziesiąty rozdział. Hebrajczyków dziesiąty rozdział, dziewiętnaście dwadzieścia.
Dziewiąty rozdział, właśnie tak się troszeczkę... Proszę? Aha. Wystawiony bowiem został przybytek, którego część przednia nazwana miejscem najświętszym, świętym, a w niej znajdował się świecznik, stół i chleby pokładne. Za drugą zaś zasłoną był przybytek zwany miejscem najświętszym, mieszczący kadzielnicę, skrzynię przymierza, pokrątą, pokrytą zewsząd złotem, w której był złoty dzban z manną, arka Aarona, laska Aarona, która zakwita, zakwitła i tablice przymierza. A więc właśnie za tą zasłoną była skrzynia przymierza, w niej była laska Aarona, Aarona, która zakwitła i tablice przymierza. I dziesiąty rozdział, dziesiąty rozdział, dziewiętnaście dwadzieścia. dziewiętnaście dwadzieścia. Mając więc, bracia, ufność, iż przez krew Jezusa mamy wstęp do świątyni, drogą nową i żywą, którą otworzył dla nas przez zasłonę, to jest przez ciało swoje. Tutaj właśnie chciałem pokazać, że w Nowym Testamencie, w Starym Testamencie była ta zasłona, oddzielała miejsce święte od, święt, od Najświętszego, a Nowy Testament nam już pokazuje, że ciało Jezusa Chrystusa jest tą zasłoną, że ta zasłona <clears throat> jest obrazem ciała Jezusa Chrystusa. I tutaj jeszcze jest coś ciekawego powiedziane, że jak możemy wejść do miejsca tam Najświętszego. I tutaj możemy wejść, gdy jesteśmy braćmi, a więc braćmi, możemy wejść, drogo, wejść drogą nową, żywą, dzięki krwi Jezusa Chrystusa. Aby zrozumieć drogę nowego, drogę nowego życia, tą drogę nową, jaką, jaka i funkcjonuje, musimy przejść do Arki Przymierza. I teraz przeczytam parę miejsc jeszcze też z Księgi Mojżeszowej i do Dnia Pojednania, które było w Izraelu, Jom Kippur. Druga Mojżeszowa, dwudziesty piąty rozdział. dwudziesty piąty rozdział, wiersz dziesięć, piętnaście.
Zrobisz tę skrzynię z drzewa akacjowego, dwa i pół łokcia długą, półtora łokcia szeroką i półtora łokcia wysoką. Pokryjesz ją szczerym złotem, pokryjesz ją od wewnątrz i zewnątrz. Zrobisz dla niej dookoła złoty wieniec. Odlejesz także dla niej cztery złote pierścienie, przytwierdzisz je do czterech jej krawędzi, dwa pierścienie po jednej stronie, dwa pierścienie po drugiej stronie. I zrobisz drążki z drzewa akacjowego i pokryjesz ją złotem. Drążki te włożysz do pierścieni przy po bokach skrzyni, aby na nich nosić skrzynię. W pierścieniach skrzyni pozostaną te drążki, nie będą w nich wyjmowane. Do tej skrzyni włożysz świadectwa, świadectwo, które ci dam. siedemnasty wiersz. I zrobisz wieko ze szczerego złota, dwa i pół łokcia długie, półtora łokcia szerokie. Zrobisz też dwa cheruby z litego złota. Zrobisz je w obu krawędziach wieka. Z jednego cheruba zrobisz Jednego cheruba zrobisz na krawędzi z jednej strony, a drugiego cheruba na krawędzi z drugiej strony. Razem z wiekiem połączone zrobicie cheruby na obu jego krawędziach. Cheruby będą miały skrzydła rozpostarte do góry. Będą one okrywały swoimi skrzydłami wieko, a twarze ich zwrócone będą ku sobie. Twarze cherubów zwrócone będą ku wieku. Na wierzchu skrzyni położysz wieko. W skrzyni zaś złożysz świadectwo, które ci dam. Tam będę się spotykał z tobą. Z ponad wieka będę z tobą rozmawiał spośród dwóch cherubów, które są na skrzyni świadectwa. O wszystkim, co jako nakaz przekażę dla synów izraelskich. I tu widzimy właśnie dokładny opis tej skrzyni przymierza. Myślę, że jak dokładniej, to każdy by mógł sobie przeczytać, jak ona była zrobiona. Ale widzimy, że to wszystko było precyzyjnie zrobione. Właśnie Bóg pokazał, że to wieko, przebłagalnia, ona była już zrobiona ze szczerego złota. Były tam cheruby, były twarzami zwrócone ku sobie, miały skrzydła rozpostarte i tak jak oglądałem taki rysunek, to tak jakby one kształta, takie serce było tam. I właśnie no, tak widać na tej po prostu, na tym wieku. I co ciekawego, właśnie Bóg mówi, że spośród tego wieka będzie rozmawiał, rozmawiał z ludem, z, z ludźmi. I właśnie to wieko było nakryte, były, tym wiekiem była nakryta skrzynia przymierza, w której były świadectwo Boże i tak jak wcześniej czytałem, laska Aarona i to naczynie z manną. <clears throat> Trzecia Mojżeszowa, rozdział szesnasty. W Starym Testamencie i Starym Przymierzu było tak, że arcykapłan wchodził do miejsca najświętszego nie kiedy chciał, tylko to było raz w roku, to był w dzień pojednania, przebłagania, to święto nazywało się Jom Kippur. To święto pojednania było to wydarzenie dziesiątego dnia siódmego miesiąca w kalendarzu żydowskim. I właśnie w tej rozdziale jest opisany opis, w jaki sposób było dokonywane to pojednanie narodu, ludu z Bogiem. I tutaj przeczytam parę miejsc, bo to wszystko ma miejsce w Starym Testamencie, a w Nowym Testamencie możemy zauważyć, w jaki sposób to zostało dokonane i przez kogo. I czytając Trzecią Mojżeszowa, szesnasty wiersz, szesnasty rozdział, pragnę zwrócić uwagę na drugi wiersz. I rzekł Pan do Mojżesza, powiesz Aaronowi, bratu swemu, żeby nie wchodził w każdym czasie do miejsca świętego poza zasłoną, prze, przed wieko, które jest na skrzyni, aby nie umarł, gdyż ukażę się nad wiekiem. Tutaj jest napisane, że nie może wchodzić w każdym czasie, kiedy chce, tam poza zasłonę przed wieko, bo może umrzeć, gdyż ukażę się nad wiekiem w obłoku. Tam ukazywał się Bóg. Nad wiekiem w obłoku ukazywał się. Następne miejsce to jest wiersz od jedenastego, przeczytam parę wierszy. Potem przyprowadzi Aaron na ofiarę za swój własny grzech cielca i dokona przebłagania za siebie i za swój dom. I zarżnie tego cielca na ofiarę za własny grzech. Następnie weźmie pełną kadzielnicę rozżarzonych węgli z ołtarza, który jest przed Panem, i pełne garście miałkiego wonnego kadzidła i wniesie poza zasłonem. I nasypie kadzidła na ogień przed Panem, aby obłok z kadzidła okrył wieko, które jest ponad świadectwem, i aby nie zginął. Potem weźmie nieco krwi z cielca i pokropi swoim palcem ponad wiekiem ku wschodowi oraz przed wiekiem pokropi z tej krwi siedem razy swoim palcem. I tu widzimy właśnie taka ceremonia, która była dokonywana, aby dokonać przebłagania, pojednania w oczach Bożych. I jakie zadanie miał Aaron do spełnienia? Widzimy tu, że Aaron był człowiekiem i on, żeby wejść <clears throat> wejść, to po pierwsze musiał przynieść ofiarę przed Pana. Ta ofiara musiała być zabita. I on brał krew i miał wejść do tego miejsca najświętszego. I to była ofiara za, ofiara z cielca, za grzech Aarona, a więc kapłana. I pisze, zarżnie tego cielca na ofiarę za swój własny grzech. I następnie wniesie, weźmie pełną garść kadzidła z rozżarzonych węgli. Żeby on weszedł do miejsca najświętszego, znowu była procedura. Musiał wziąć kadzielnicę rozżarzonych węgli, nasypać do tej kadzielnicy, wziąć wonne kadzidło, miał jeszcze naczynie z tą krwią, wchodził po prostu do miejsca najświętszego i tam dym z tego kadzidła się unosił i w taki sposób mógł tam dokonać przebłagania za swój grzech, za, swojej, za grzech swojej rodziny. I to wykonywał, tak jak tu pisało, siedem razy. Swoim palcem pokropił przed wiekiem ku wschodowi. I teraz jeszcze przeczytam następne wiersze piętnaście i dalej. Następnie zarżnie kozła na ofiarę za grzech ludu i wniesie jego krew poza zasłonę. I tu widzimy, że arcykapłan reprezentował lud i tylko on mógł wejść właśnie tam za zasłonę do miejsca najświętszego. To było raz w roku, święto Jom Kippur. Nikt nie mógł być tam w namiocie, tylko on. I on tutaj za grzech ludu miał też zarżnąć cielca, złożyć na ofiarę, wziąć krew i zanieść poza zasłonę. Według tego, jak tu napisano, a więc te kadzielnice miał wziąć i tak jak żeśmy tu czytali, za zasłonę i uczyni z krwią jego, tego kozła, podobnie jak uczynił z krwią cielca. Pokropi nią ponad wiekiem i przed wiekiem. Tak dokona przebłagania za świątynię z powodu nieczystości synów izraelskich i z ich przestępstw spowodowanych wszystkimi ich grzechami. Tak samo uczyni z namiotem zgromadzenia, który jest wśród u nich, wśród ich nieczystości. Żaden człowiek nie będzie przebywał w namiocie zgromadzenia, gdy on tam będzie wchodził, aby dokonać przebłagania w świątyni za samego siebie i za swój własny dom i za całe zgromadzenie, dopóki nie wyjdzie. I tu widzimy dokładnie, jest opisana ta ceremonia, w jaki sposób arcykapłan dokonywał tego przebłagania. Właśnie <clears throat> to wszystko było czynione raz w roku przez arcykapłana za siebie, za swój grzech, za własny dom, za cały lud, bo ludzie grzeszyli. I gdy po prostu to było dokonane, ludzie mogli po prostu być uważani jako oczyszczeni, uświęceni, mogli mieć po prostu społeczność z Bogiem, bo wiemy, że właśnie te ofiary były składane dla Boga. Krew była przelewana niewinnych zwierząt. I ta krew jakby zakrywała grzechy tych wszystkich ludzi i ludzie mogli mieć społeczność z Bogiem. Podsumowując to, mogłem zobaczyć, że właśnie to pojednanie było potrzebne dla ludu, dla Aarona, aby po prostu oni byli pojednani z Bogiem. Musiały być bite ofiary, a Aaron dokonywał odpowiednich ceremonii. Było to przygotowane po dzień pojednania dla całego ludu. Można zadać pytanie, czy po prostu ta ceremonia pojednania może ludzi uwolnić od ich grzechów na zawsze? Patrząc na to, że nie, bo tutaj ofiary były dokonywane co roku. Może jeszcze, już czytałem, dwudziesty, tego samego rozdziału, dwudziesty dziewiąty wiersz. A to będzie dla was wieczną ustawą w miesiącu siódmym, dziesiątego dnia tegoż miesiąca ukorzycie się i nie będziecie wykonywać żadnej, żadnej pracy, zarówno tubylec, jak i obcy przybysz, który osiadł wśród ciebie. Tu widzimy dzień, w którym to miało być dokonywane raz w roku, to przebłaganie. I trzydziesty czwarty wiersz tego rozdziału. Będzie to dla was wieczną ustawą, aby raz w roku dokończyć przebłagania za wszystkie grzechy synów ludzkich. I uczynił tak, jak Pan nakazał Mojżeszowi. W tym miejscu jeszcze dowiadujemy się, że nikt w namiocie zgromadzenia nie mógł przebywać prócz arcykapłana. Arcykapłan był jeden. I na dzisiaj po prostu chciałbym skończyć to, bo dalej to będzie się odnosiło do Nowego Przymierza. To był tylko obraz. Jak Pan pozwoli, to po prostu podzielę się, w jaki sposób to zostało po prostu wypełnione w Jezusie Chrystusie. A Pan nam niech dopomoże, abyśmy patrząc na Słowo Boże, na te obrazy, zawsze mieli szacunek względem Boga, jak On kocha człowieka, jak On po prostu dba o tego człowieka, jak On chce mieć społeczność z tym człowiekiem i wszystko robi, żeby mieć tą społeczność. Następnym razem zobaczymy, w jaki sposób Pan Jezus dokonał tego przebłagania i co dzięki temu żeśmy uczyny, uzyskali. Niech Pan nam w tym wszystkim dopomoże. Amen.